Zrobię wstęp.
Dobra.
Przeczytamy sobie utwór Janusza Kotańskiego z tomiku pod tytułem Wiersze z roku dziewięćdziesiątego pierwszego, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego, w którym to roku autor miał, kończył trzydzieści cztery lata. Ja więcej o tym autorze powiem, kim on jest, kim on był, już po lekturze. Już po lekturze. Proszę o lekturę. Drzewo Platan się nazywa. To fajne drzewo.
Mm, tak.
No, utwór nie jest związany z drzewem. Dobra, jedziemy.
Myślałem kiedyś, że nauka Buddy ochroni mnie od cierpień, lęku, niepewności. Medytowałem, nie śpiąc i poszcząc, lecz nie stawałem się obojętny i chłodny jak obłok. Jestem jednak gwałtowny, żarliwy, pragnę wolności, prawdy, dobra. Nie zgadzam się z zasadą nieoceniania, nienazywania, nieczynienia. Przelano morze krwi na ziemi, upokorzono narody, ośmieszono uczucia, więc nie usiądę z tajemnicym, z tajemniczym uśmiechem pod drzewem chroniącym przed promieniami słońca walącego niebieską jasnością w zaciśnięte sine powieki.
Czyli jednak było coś o drzewie. <laughs> Ja nie myślałem, że tam coś o drzewie będzie.
Tak. <laughs>
Ja przeczytam kilka wersów. Przelano morze krwi.
Mhm.
Przelano morze krwi na ziemi, upokorzono narody, ośmieszono uczucia, więc nie usiądę z tajemniczym uśmiechem pod drzewem. To tak jak powiedzmy Budda, tak czy jego
Tak, tak.
followersi.
<laughs> Wyznawcy.
Followersi. Dobra, znawcy, tak?
<laughs>
Uczniowie.
Mm.
Dobra. Przeczytałeś ten wiersz, tak?
Mhm.
Co powiesz o tym wierszu? O postawie autora.
Hmm.
Co autor o sobie powiedział w tym wierszu?
No, autor tutaj zaczął od tego, że podmiot liryczny, tak, podmiot.
Autor, podmiot liryczny. Zakładamy, że, że autor i podmiot liryczny w tym przypadku to jest ta sama osoba, albo bardzo blisko.
Hmm.
Blisko tej osoby.
To tak, to hmm. Podmiot tutaj e, wspominał, że właśnie myślał, że te wszystkie nauki Buddy. Mm, no właśnie.
Na pewno jest ten wiersz taki mm, w częściach mówiący jakby tak z mojego punktu widzenia o czymś innym, bo właśnie na początku jest odnośnie tego, tych nauk Buddy i oświecenia, później jest właśnie e, o tym, że, że podmiot się nie zgadza z tym, z tymi rzeczami jak nieocenianie, nienazywanie, nieczynienie. Później znowu jest fragment odnośnie upokorzenia narodów, więc no nie wiem. Nie mam pojęcia też.
Właśnie, słuchaj, ja ci powiem,
Hmm. Hmm.
jak ja to widzę, no nie? Nie zgadzam się z zasadą nieoceniania, nienazywania, nieczynienia, tak?
Mhm.
Czyli taka, takiego, z taką rolą, nazwijmy to, jak to się mówi obecnie, obserwatora, że po prostu ja sobie siedzę, czy stoję, czy leżę, czy gdzieś tam, nie oceniam, nie nazywam,
Mhm.
nie, nie angażuję się w działanie, tak? To przepływa, no nie? Życie przepływa sobie tak jak obłoki, no nie? I tak dalej. Ale co się okazuje? Że to nie tylko obłoki prze, przepływają, ludzie przechodzą z psami, tak? Czy tam do pracy jeżdżą samochody i tak dalej.
Mhm.
Nie, nie, nie. Autor zauważa, że przelano morze krwi na ziemi, tak? Upokorzono narody, ośmieszono uczucia i tak dalej. I on to widzi jakby w tym, w tym swoim obrazie, tak? Takie, takie obrazki, no nie? I to sprawia, że on jednak nie chce siedzieć.
Aha.
No nie chce siedzieć i się tak przyglądać temu, tak? Obojętnie i tak dalej. Że on, jak on to pisze, nie usiąda z tajemniczym uśmiechem. Widzi jakiś uśmiech tajemniczy w praktykach
Mhm.
siedzenia pod drzewem, tak? Widzi tajemniczy uśmiech w tym wszystkim. Chroniącym przed promieniami słońca, walącego niebieską jasnością w zaciśnięte sine powieki. To już takie jest udziwnienie, takie, takie moje zdanie, takie, takie komplikowanie na koniec, żeby, żeby tak trochę utrudnić przekaz.
Mhm.
To jest takie moje zdanie.
Mhm.
Ja wiem, że kamera chodzi. Dobra, jakie jest twoje zdanie na ten temat?
No, jak, jak sam to
Czy, czy sam jesteś takim gościem, który, nie wiem, powiedzmy, że praktykuje Ja nie powiem, że buddyzm, ale po prostu tą jakąś
Aha. Tak, tą taką duchowość, to nieocenianie i tak.
taką duchowość, taką, wiesz, nieocenianie tego, tamtego, tutaj ten zabija tamtego, dobra, tutaj idzie pies, dobra, tutaj, nie wiem, rośnie drzewo, dobra, tutaj wojna, kurde, nie wiem, bunkry jakieś tam, nie wiem, więzienia, dobra, okej, tutaj to, dobra.
Tak, tak, tak. Mhm.
Następny obraz, proszę.
Yy, tak, to ja jestem właśnie tak, taką osobą, więc. Yy, mhm.
Więc nie, nie jesteś taką osobą jak autor tego wiersza.
Yy, zaczyna autor.
Ale czy, czy, czy powiedzmy, czy poczułeś się jakoś dotknięty, że, że jakby tu autor jakby tak, tak przekreślił tą, no nazwijmy to jak w jakimś sensie twoją filozofię, tak?
Mhm. Nie, dotknięty nie jestem, bo każdy tam, yy, każdy tam sobie żyje po swojemu i mm, ma różne swoje przemyślenia, więc dotknięty nie jestem. Ja, ja mam też dystans do tego wszystkiego i no po prostu, ale wiesz, też taki jest mi bliski, no bo z reguły właśnie ja tak żyję właśnie też tak z dystansem, nie oceniając, ale i gdzieś tam zawsze mam właśnie gdzieś tam w tej świadomości, że świat nie jest idealny, jest wiele rzeczy do, do poprawy na nim i też jest wiele na nim zarówno dobra, jak i zła, więc no, tak wchodząc głębiej ten wiersz, to, to, to odnajduję tam pewną bliskość.
Dobra, to ja teraz obiecałem powiedzieć, kim był autor, kim jest autor.
Mm.
Kim był? On żyje, ale powiem, kim był. No ten autor w pewnym momencie swojego życia był ambasadorem R P w Watykanie.
Aha. Hmm. Mm. O, proszę.
W Watykanie, no nie?
<laughs> Tak.
To było, że tak powiem, już po tam kilkanaście lat chyba po wydaniu tego tomiku. On tam wydał jeszcze kilka tomików i już w następnych tomikach, zresztą w tym też, że tak powiem, do nauki Jezusa już tak bardzo się nie dystansuje, tak?
Mhm.
Wchodzi w to. Wchodzi w to po prostu. Chociaż nie, nie jest takim może naiwnym katolikiem, prawda? Tylko, tylko takim katolikiem intelektualistą, który tam wątpi i tak dalej. Ale jednak nie, nie odchodzi od, od, od tej, jakoś tam mocno od tej, nazwijmy to, doktryny katolickiej.
Aha.
I tyle, no chciałem po prostu no, powiedzieć tyle o tym autorze, że bo to ma wpływ, no nie, na, na jego.
Tak, oczywiście.
No, dla, dla mnie na przykład, no szczególnie te katolickie jego utwory, tak, takie tam, jak on tak się roztkliwia na tym, jak to super ten Jezus był i tak dalej. Do mnie też to jakoś zupełnie nie trafia, zupełnie nie trafia.
Mhm.
Ale niektóre utwory jakoś tam są takie, że Można przeczytać, no. Wszystko, wszystko można przeczytać.
Tak. <laughs> Dokładnie tak.
Dobra, to żegnamy pana ambasadora. No nie wiem. Chyba już nie jest.
Ach, no.
Nie wiem, czy... Niedawno przestał być tym ambasadorem.
Hmm.
Ale to, to tyle.